Dzisiaj kierunek Chorzów. Na sam dół mapy. Już jestem spakowany. Pogoda ok. No to w drogę. Kawa zakupiona, tym razem hot dog. No i trzeba startować w trasę. Circle K opuszczamy. I jazda. <clears throat> Trasę. Pogoda dzisiaj dopisuje. 1 stopień na plusie. Trochę śniegu, trochę lodu, ale generalnie jest fajnie. Zatankowane po korek. No i co my tu mamy? 5 godzin 22 minuty, 562 km. 11:16 na miejscu. No ładna, ładna trasa. Będę miał okazję przeczytać niejedną książkę. Myślę, że dwie książki w międzyczasie przeczytam w wersji audiobook. No i wyjeżdżam na moje ulubione rondo. Ostatnie rondo w Elblągu. I na Gdańsk. Na Gdańsk siódemką S7, później na A1. No to w trasę. I wjeżdżam na pierwszą bramkę autostrady A1. Amber One, nie Amber Gold, Amber One. A jest to MOP Kleszczewo. A nie, to MOP Kleszczewo za 4 km. Autostrada Bursztynowa. Ale jaki to MOP? Nie wiadomo, widocznie nie ma tu MOPa. Pobór biletów.
Ewa, biegasz w taką pogodę? Mnie by nic do tego nie zmusiło. Jak znam siebie, to od razu coś bym złapała. Wystarczy, że trochę zmarznę albo
Jeszcze 500 km przede mną. Proszę czekać, please wait. Have a nice trip. Dobra, bilet mamy. Jazda. I zjazd z autostrady Amber One. O, proszę bardzo. 29,90. Dziękuję.
No i bezpłatna część autostrady. Jedziemy dalej. Teraz będziemy cięli laptopa Toshiba. Dosyć gruby.
Yeah. Wow. Dysk wypadł. Okej. No to otwórzmy ekran, co? Dawid, odpalaj.
Idealnie.
Poszło.
No nie, obróć sobie to postaw.
Nie, nie, bo to tutaj jest zawias
Aha. Tak? O, czekaj. To postawiłem. Fajnie by się było te eksponaty zbierać.
No.
Fajnie wyszło, nie?
Super.
Nie trzeba było wkleić. Pokaż to, co masz w środku.
Nie przecięło do końca?
Są takie komory pewnie, tak jak w tym laptopie, wiesz, których nie rozciął.
No. Mamy. O!
Tak słyszę, że są takie miejsca, że...
Jajko niespodzianki.
No. A, bo tu się obrócił w ogóle na zawiasie. Bo to już potem przeciął.
To takie usługi też możemy robić. Który na
A weź no, spróbuj mój.
A telefon jak wyszedł?
Pokaż, jak to wyszło.
Prawie.
Będzie działał?
Będzie działać.
Będzie działać.
Idealny.
Zadzwonić już się nie da.
To jest backup.
I hotel. Hotel Focus. Focus Hotel. Tutaj jeszcze nie byłem. <clears throat> Co my tu mamy? Bramę zamykaną. Ciekawe, czy mnie wpuszczą. Proszę, co za porządki. Byle kto nie wiedzie. Naciśnij przycisk, aby wydrukować bilet. Odbierz bilet. Wjedź na parking. O kurczę, gdzie ten bilet? A, jest. 25 zł doba. Aha, mogę wjeżdżać. No, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Teraz pytanie, gdzie jest recepcja? Aha. Recepcja jest na wprost. Teraz moje jakieś ulubione miejsce. Najlepiej gdzieś z przodu. O, tutaj jest miejsce dla prezesa. Dobra, mamy to. No i jestem pod hotelem. Idę do recepcji. Focus Hotel. Coś nowego. Tutaj jeszcze mnie nie było. Chorzów. Wygląda ładnie. Nowoczesny hotel. Trzygwiazdkowy, więc standard powinien być odpowiedni. Muszę przede wszystkim restaurację zwiedzić. Głodny jestem. No to lecę. Pokój 247. No to zobaczmy, jak tam w środku. Karta. Gdzie tą kartę? Tutaj. Karta włożona, a pokój jak? Może być. Pokój w porządku. Jest pióreczko, jest łóżeczko. Warunki ok. Duże, duże okno. Nawet obraz nad łóżkiem. I telewizor. Z telewizora to nigdy nie korzystam. Nigdy nie ma na to czasu. Ale to jest pokój jednoosobowy. Z tego co widzę. Łazienka. A w porządku. Dla mnie może być. Dla mnie najważniejsze, żeby ciepło było. Ciekawe, czy kaloryfer grzeje. Możliwe, że skręcony jest. No, ale chyba grzeje. A czysto, ładnie. Schludnie. No dobra, czas wypoczywać. Zamówiłem jedzenie do pokoju.
Ta suszarka jest niebezpieczna. Nie wolno jej używać. No niesamowity hotel. Nawet wjechać na parking nie można, brak miejsc i koniec, nie wjedziesz. Brama zamknięta. Niesamowity, niesamowity to jest hotel. Oczywiście miejsce wolne było. A szlaban zamknięty. Ominąłem bokiem, no bo co miałem zrobić? Nie dbają o klienta, w ogóle ich klient nie interesuje, pewnie w pracy im przeszkadza. Tak to jest z takimi dużymi molochami, hotelami. Nie polecam. No niestety muszę tu przebywać, bo klient mi tu wykupił miejsce, ale jestem naprawdę niezadowolony z tego hotelu. Drzwi zamknięte. Pokój 247. Długie korytarze mają. Hotel Focus. Chorzów. Jeszcze długa droga na śniadanie. Jestem na drugim piętrze, ale windą nie jadę. Będę szedł po schodach. Jak w szpitalu. Twój pokój został zdezynfekowany. <clears throat> I czerwony krzyż. Od razu czuję się bezpiecznie. Dobra, to lecę na śniadanie. Rzut oka na parking z góry. Coś tam koło mojego samochodu się zebrali, ale to chyba nie dotyczy mojego samochodu. Tam gdzieś jest Chorzów. Zaraz pojadę tą drogą. Idę na śniadanie. No cóż, chyba mnie lubią. Jak tu ich nie lubić w takiej sytuacji? Ostatnio i humor mi się poprawił, więc nie jest tak źle, jak na początku myślałem. I wyjazd z parkingu hotelowego na Chorzów.
Skręć w prawo.
Już skręcam. Tak wygląda Chorzów. <clears throat> Gliwice, Świętochłowice, Katowice. Nawet na centrum jadę. Centrum to pewnie nie zobaczę, bo muszę już do pracy jechać. No ale odrobinka Chorzowa jest. W pigułce. Tak wygląda Chorzów.
Miasto jak miasto. Polskie miasta bardzo do siebie są podobne. Nie widzę jakiejś większej różnicy. I skręcam w ulicę Katowicką. Chyba jakaś główna arteria Chorzowa. Tak sobie myślę, ale jak jest, tego nie wiem. 1,5 kilometra nią przejadę. No i cóż, niewiele widać. Bariery z lewej, bariery z prawej. No niestety. Jeszcze kawałek Katowickiej. Zaraz będę skręcał w ulicę Nową. No typowo śląskie miasto. No nie widzę tutaj nic szczególnego. Długa, prosta droga. Aż po Katowice. Dużo starych budynków, pewnie jeszcze przedwojennych. Stara zabudowa. Centrum jest tam gdzieś daleko w prawo, bo widziałem znak. O, i stacja benzynowa. CPN po prawej. Mój ulubiony Circle K.
Za 400 metrów skręć w prawo.
Tutaj kiedyś tankowałem, to chyba McDonald's. A tak, McDonald's jest z tyłu. No, znam te klimaty. Tutaj już byłem. To chyba wielokrotnie. No cóż, ulica Nowa w prawo i do pracy.
Skręć w prawo.
No i zjazd z autostrady A1. Bursztynowej autostrady. Koniec przygody z Chorzowem, a dużo się działo i w hotelu dużo się działo, i na instalacji dużo się działo. Wyjazd pełen emocji, pozytywnych i tych negatywnych. Bardzo, bardzo fajny klient, bardzo fajna instalacja i bardzo niefajny hotel. <laughs> Pierwszy raz jestem niezadowolony chyba z hotelu. Jakie one zawsze tam były, takie były, ale z tego jestem niezadowolony. Nie podoba mi się to, w którym to kierunku wszystko zmierza. No ale co zrobisz? Nie no, generalnie zachowali się w porządku. Trudno mieć do nich pretensje, to po prostu wina systemu. Proszę bardzo. Aha, nie dałem karty. Jeszcze kartę.
To jest smakowanie.
Tak, Ruteksem. Bardzo dziękuję.
Tak jest system skonstruowany. Płacą im za to. Płacą hotelom za to, żeby wprowadzały obostrzenia. A te hotele, które nie wprowadzają obostrzeń, im nie płacą. Tak zwane tarcze. Zresztą pan mi to dokładnie wytłumaczył. No i co im się dziwić, darmowe pieniądze biorą i muszą stosować się do przepisów. A przepisy jakie są, takie są. To na Facebooku pokazywałem. Nie mamy niestety na to wpływu, ale ja się nie zgadzam. Ja ten hotel będę omijał i tą sieć. Ja nie muszę tam przebywać. Na szczęście są też i inne hotele. No cóż, lecimy dalej na Gdańsk, a później na siódemkę. Już niedługo Elbląg. Ile mi tam zostało? 73 km, 44 minuty. No i zjazd na Elbląg. Koniec wyprawy pod tytułem Chorzów. Generalnie z instalacji jestem bardzo zadowolony. Bardzo fajni ludzie, fajni operatorzy, fajna firma. I instalacja bardzo dobrze się udała. Maszyna pięknie się zainstalowała, robią produkcję. Jeszcze możliwe, że do nich wpadnę we wtorek, środę. Ale generalnie operator ma dużo, dużo nowej wiedzy do opanowania i troszeczkę był tematem przerażony, że tak dużo musi opanować wiedzy. Ale młody chłopak, wiem, koło 30 poradzi sobie. Ja mam dużo większe doświadczenie, dlatego dla mnie to były proste rzeczy, ale dla niego to wszystko było nowe.
Za 700 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Elbląg, Elbląg w całej okazałości przed nami. Zaraz stacja, a wcześniej rondo. W filmie umieszczę jakieś cięcia, ocięcie laptopa umieszczę, żeby można było zobaczyć, jak żeśmy laptopa chyba... Laptop Toshiba, o ile się nie mylę. Tak, laptop Toshiba. Jak żeśmy go przecięli na pół. No to cóż, to do zobaczenia przy następnej wyprawie. Jeszcze nie wiem, gdzie jadę. Muszę sprawdzić w grafiku.
Na rondzie drugi zjazd.
No to cześć.